To jest po prostu rekuperacja połączona z bardzo dobrą wentylacją. Najbardziej wypasionym produktem klim- w klimatyzacjach Dometica. Ja tak naprawdę myślałem, że lodówki absorpcyjne powoli będą szły do lamusa. No ale Dometic jednak daje im jeszcze szansę i wprowadza technologie, które powodują, że lodówki absorpcyjne są bardziej wydajne. Na targach C M T Stuttgart nie może zabraknąć takiej potęgi jak Dometic. Firmy, która co chwilę słychać, że skupuje z rynku jakieś inne, mniejsze firemki, ale skupując razem z technologią, która później jest wykorzystywana w ich produktach. Ja nazywam się Sebastian Klaus i zapraszam na materiał z C M T Stuttgart o nowościach tej marki. Pierwszą z nowości jest nowa linia klimatyzatorów dachowych, a między innymi modelu F J Z siedem, linii F J Z siedem, która jest najbardziej wypasionym produktem klim-, w klimatyzacjach Dometica. Linia produktów F J Z oczywiście obej-, objęła wszystkie te produkty i wszystkie te technologie, które były we wcześniejszych liniach, ale na uwagę zasługuje tutaj szczególnie F J Z siedem, która ma kompresor inwerterowy oraz pompę ciepła. No ale co to nam daje? Daje nam to, że urządzenie zużywa mniej energii, jest urządzeniem cichszym i dostosowującym się do, pod-, do zadanych potrzeb, e, użytkownika. Jedną z funkcji, które posiada to nowe urządzenie, to jest zaawansowany tryb uśpienia, czyli w nocy, kiedy potrzebujemy ciszy, urządzenie pracuje to ze stałą mocą na takich jakby zmniejszonych obrotach, nie wzbudzając pracy kompresora, tylko po prostu jednolita, cichutka praca. Kolejną ciekawą funkcją jest Adaptive Power Mode. Coś takiego do tej pory występowało w, w domach, w systemach inteligentnych, ale polega to na tym, że jeżeli, e, urządzenie dostosowuje się do mocy, którą może pobrać ze słupka energetycznego na kempingu. Jeżeli jest jakieś ograniczenie, na przykład sześć amper, no to to urządzenie również dostosuje się do, e, do poboru takiej mocy. To wszystko możemy regulować za pomocą aplikacji. Kolejną dostępną funkcją jest funkcja Smart Eco, czyli Dostosowanie poboru energii do zasobów naszej baterii, ale no niestety współgra to tylko z systemem energii Dometica zastosowanym w kamperze. Nie każdy kamper taką, taki system posiada, ale jeżeli posiada, to może ta funkcja być wykorzystywana. Tak jak przystało na nowoczesne urządzenia, tak i to urządzenie, czyli klimatyzację F J Z siedem, można nią zarządzać za pomocą Wi-Fi z aplikacji, którą posiadamy w swoim telefonie. Na przykład jesteśmy na nartach, chcemy sobie dogrzać trochę kampera, no to zjeżdżając już, będąc w trasie powrotnej, włączamy sobie, ustawiamy sobie temperaturę, jaką chcielibyśmy uzyskać, czy zimą dogrzać, czy latem wychłodzić swojego kampera. Dzięki temu optymalizujemy pobór energii, no i ten nasz caravaning staje się tańszy. Kolejnym bardzo ciekawym urządzeniem, nie nowością, jest urządzenie, na którego nazwie połamię sobie język, czyli Fantastic Breed <laughs> trzy tysiące sto. Nie jestem bardzo dobry z angielskiego, ale tak mniej więcej to brzmi. Słuchajcie, to jest po prostu rekuperacja połączona z bardzo dobrą wentylacją. Odzyskujemy ciepło z kampera, mamy świeże powietrze, regulujemy wilgotnością naszego wewnątrz kampera. Czyli to wszystko powoduje, że oddycha nam się przyjemniej, oddycha nam się zdrowiej. Urządzenie, które weszło na rynek bodajże dwa lata temu, które jeszcze przez ten rynek nie jest doceniane, może ze względu na cenę, ale na pewno takie urządzenie warto mieć. Ostatnio spotkałem się z Tomkiem Schmidtem z ProCampu, który w swojej przyczepie, która cały rok stoi na, w górach w Czechach, zamontował to urządzenie i stwierdził, że to bardzo dobry pomysł, że to bardzo fajne urządzenie. Jeżeli byście chcieli takie urządzenie zamontować, to również do ProCampu Was serdecznie zapraszam. Tomek, Tomek Was obsłuży. Ale wracając, wracając do tematu. Tu macie prostą symulację tego, jak to urządzenie działa. Tak samo zadymione, połączone, zobaczcie, otwory tam są otwarte, połączone jakby jedno pomieszczenie i tutaj działa to urządzenie, ono było wcześniej nazywane A C C. To urządzenie tutaj działa, a tutaj nie działa. Zobaczcie, wilgotne powietrze.
które tutaj wyraźnie widać. Tutaj zobaczcie przejrzystość powietrza. Oczywiście to jest symulacja, ale takie urządzenie, jeżeli pieniążki macie i chce, a chcecie zadbać o swoje zdrowie, to warto takie urządzenie posiadać. Oczywiście tutaj zwracam szczególnie uwagę, że ono Wam nie zastąpi klimatyzacji, bo to nie jest klimatyzacja, to jest bardziej rekuperator. Zadba o świeżość powietrza, o wilgotność powietrza, zadba o to, że nie, przy tej wentylacji nie tracicie ciepła i mniej energii będzie wymagało dogrzanie pomieszczenia pojazdu, czy to kampera, czy przyczepy kempingowej. W materiale tym mówiliśmy już o klimatyzacjach, mówiliśmy już o tym, jakie urządzenie zastosować, aby powietrze wewnątrz kampera było zdrowe. Teraz powiemy kilka słów o nowościach w lodówkach, bo lodówki też się rozwijają, technologie w nich zastosowane też idą do przodu. Na targach C M T w Stuttgarcie Dometic pokazał cztery nowości. Cztery nowości w lodówkach. Jedną z nich jest lodówka absorpcyjna. Co to jest lodówka absorpcyjna? No, zapewne wszyscy z Was wiedzą, ale dla przypomnienia powiem, że jest to lodówka, która może być zasilana dwunastoma woltami, dwustu trzydziestoma, czyli normalnym prądem, i może być zasilana gazem. Otóż ja tak naprawdę myślałem, że lodówki absorpcyjne powoli będą szły do lamusa. No ale Dometic jednak daje im jeszcze szansę i wprowadza technologie, które powodują, że lodówki absorpcyjne są bardziej wydajne. Największym problemem dla lodówek absorpcyjnych jest wysoka temperatura. Po prostu nie chcą w niej pracować. Jeżeli jest bardzo zimno na dworze, też mają problemy. Chodzi tutaj o tą temperaturę, która wytwarza się przy parowaniu gazu, no i temperaturę ciepło latem, które powoduje, że lodówka jest naprawdę dużo mniej wydajna. No ale Dometic znajduje na to sposób. Klasyfikuje ją klasą klimatyczną T, co powoduje, że ona daje, tak jakby zapewnia, że w bardzo wysokich temperaturach również ten cały proces parowania, skraplania, który zachodzi z tyłu lodówki, on po prostu będzie w odpowiedni sposób się odbywał. Zobaczcie, w środku jest to lodówka Slim, sto pięćdziesiąt litrów. Panel sterowania mamy tutaj pokazany.
Co jeszcze, co jeszcze ciekawego? Otóż lodówka ta też jest bardziej energooszczędna. Ma coś takiego jak system nocny, czyli w nocy ona ciszej troszeczkę pracuje, co ułatwia sen tym, którzy z nim mają problem. No to jest lodówka absorpcyjna. Kolejną lodówką jest lodówka kompresorowa. Już wszystkie te pozostałe lodówki to są lodówki kompresorowe. One też mają zastosowane lepsze izolacje. Tak jak w lodówce absorpcyjnej ta izolacja wykorzystana tam jest również próżnia, która jest najlepszym izolatorem. No ale zobaczmy, jak ona się prezentuje wewnątrz. Jest to lodówka dwustronna, lodówka slim i ta komora, zobaczcie, zamrażalnika, ja już tu oczywiście popsułem, o, ale naprawiam, to klienci z wypożyczalni często to robią. Słuchajcie, można ten, ten zamrażalnik zdemontować, dzięki temu mamy większą przestrzeń chłodzenia. Jest ona też bardziej energooszczędna właśnie dzięki zastosowaniu tym lepszym izolacjom. Kolejna lodówka Slim również, ale tutaj bez demontażu zamrażalnika. Też gwarantuje pracę w, w wysokich temperaturach. Lodówki kompresorowe dodatkowo, oprócz tego, że nie są tak wrażliwe na wysokie temperatury, to mają jedną zaletę. Dlatego są stosowane najczęściej w kamperwanach, ponieważ nie potrzebują z tyłu kratki wylotowej, dolotowej i wylotowej. One po prostu nie muszą mieć z tyłu cyrkulacji powietrza. No i tutaj ostatnia lodówka z nowości, czyli zwykła, zobaczcie, zwykła szerokość tradycyjna sześćdziesiątka, też lodówka kompresorowa z możliwością różnej modyfikacji tutaj wnętrza, też z demontowalnym e, zamrażalnikiem. Jeżeli chcielibyście swoją lodówkę wymienić, bądź chcielibyście kupić nową lodówkę, w ogóle to zapraszamy do dystrybutorów marki Dometic. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodobał. Jeżeli tak, to łapka w górę. Pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału i zapraszamy na kolejne materiały z C M T w Stuttgarcie.